Odmiana Fight to jest odmiana z nowej genetyki firmy Seed Solutions FAO 240. Mamy piękną odmianę o bardzo wysokiej gęstości. To jest flint, flint dent, czyli bardziej idzie w stronę flinta, ale przede wszystkim jak wejdziecie sobie w łan, wejdziecie sobie i zerwiecie kolbę, zobaczycie, że tutaj mamy niesamowity ciężar kolby. Z najważniejszych cech jest to, że mimo tego, że ma piękny stay green, ona już ma czarną plamkę. Co jest najważniejsze, zapylana jest do końca i bardzo łatwo i bardzo fajnie rozróżnia nam koszulki. Co za tym idzie, jest bardzo zdrowa. Praktycznie fuzarium tutaj nie zobaczymy. To jest bardzo ważna cecha, żebyście później mogli kupie oddać czystą kukurydzę bez donów, bez mykotoksyn. I przede wszystkim bardzo ważne jest to, żebyście zobaczyli, że to jest naprawdę mocna kolba, mocna kukurydza i przede wszystkim ciężar będzie robiła efektem większej zawartości flinta jak denta w kolbie. Także naprawdę fight, 240, najnowsza genetyka. Bardzo polecam.